Hej! A gdzie wasza panna?
Jestem.
Jam jest Andrzej Kmicic. Choć panna mi się tak odwracasz, żem jeszcze legatu nie obejrzał. A, kiedy ślub?
Nieprędko. Jeszcze mnie wać pana.
Ale będziesz, choćbym miał ten dwór podpalić. Kiedy ślub? Wyschnę do tego czasu jak trzaska.
Dobrze nieboszczyk dziaduś powiadał, żeś wać pan gorączka.
A, musisz żeś pana do tego przywyknąć.
A wać pan odwyknąć, bo nie może tak być.
Kiedy kochasz, padaj do nóg. Ot tak.
Puść wać pan proszę, bo się rozgniewam. I ciotka zaraz przyjdzie.
A choćby cała chorągiew ciotek nadeszła, nie zaprę się ochoty.